W minionych dniach odwiedziłem sporo klasztorów w naszej Polsce. Pytałem proboszczów, z jakimi problemami borykają się rodziny w okresie pandemii. Słyszałem o zeszytach, które były rozmieszczone we wszystkich pomieszczeniach, łącznie z kuchnią, bo wszyscy domownicy szukali swojego kąta i swojego miejsca. Mówili też o tym, że mają bardzo duże problemy ze sprzętem, zwykłym sprzętem komputerowym, który w okresie izolacji służy do, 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 i do rodzicom do pracy, dzieciom do nauki. I opowiadali też, jak się tym urządzeniem wymieniają. Jedna z takich może trochę zabawniejszych historii, ale, ale jakże prawdziwych, była taka, że, że w jednym domu nawet losują, kto w danym dniu będzie używał tego urządzenia do, do, do pracy. Oczywiście tutaj mają rodzice pierwszeństwo i często bywa tak, że, że dzieci po prostu nie podejmują nauki, bo, bo, bo nie mają zwyczajnie laptopa swojego. Dlatego ym, zapoznając się z tymi realnymi potrzebami, pokonując setki kilometrów, ym, utwierdziłem się w przekonaniu, jak, jak bardzo potrzebna jest nasza pomoc, abyśmy wspólnymi siłami zatroszczyli się o te przede wszystkim dzieci, które chcą się uczyć, chcą kontynuować edukację, ale niestety nie mają takiej możliwości. Dlatego Fundacja Brat Słońce wychodzi naprzeciw tym potrzebom i razem z Wami, z Waszą pomocą chcemy zebrać dwieście tysięcy. Cel bardzo ambitny, ale tak mocno wierzymy, że, że wspólnie, wspólnie nam się to uda osiągnąć na to, aby podarować sto laptopów pod choinkę. Ufam, że Wasze serca, szczególnie w tym okresie przedświątecznym, tak bardzo wrażliwe i otwarte, i tym razem okażą się szerokie dla potrzebujących dzieci z naszych franciszkańskich parafii. Gorąco Was pozdrawiam, zachęcam do wsparcia, do podzielenia się i pomnażaniem, pomnożenia razem z nami dobra, razem ze świętym Franciszkiem, z naszą fundacją. Pokój i dobro.